Cześć chłopaki, dzisiaj zebrałam dla was kilka produktów, które na pewno was zaskoczą. Na razie nie chcę zdradzać zbyt wiele, ale uwierzcie mi, będzie co oglądać do samego końca. Wszystko zostanie ujawnione po piosence przewodniej.
Numer 3. Ocieplacz Innoliving ma uroczy wygląd i przypomina małą poduszkę. Powłoka jest przyjemna w dotyku, a czas nagrzewania wynosi około 15 minut. Czas nagrzewania wynosi około 15 minut, ale moc grzewcza utrzymuje się przez kilka godzin. Ten ogrzewacz do rąk jest idealny dla osób, które cierpią z powodu zimnych dłoni, ponieważ jest bardzo miękki w dotyku. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 2. Ocieplacz Sole Mio firmy Ardes jest szybki i skuteczny. Osiąga temperaturę w ciągu najwyżej 3 do 5 minut, a ciepło utrzymuje się przez około 3 godziny. Wykonana z ocynowanej obudowy w kolorze złotym, ma moc 550 W. W zestawie znajduje się torba z miękkiego, pomarańczowego polaru o wymiarach 71 na 71 cm. Wyposażony w lampkę kontrolną podczas ładowania. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer 1. Bulla elektryczna Imitek nagrzewa się w zaledwie 5 minut i długo zachowuje ciepło. W rzeczywistości, w odpowiednich warunkach, ocieplacz będzie utrzymywał ciepło przez kilka godzin. Można go umieścić w wygodnym pokrowcu, który znajduje się w opakowaniu i który można prać w pralce. Jest to produkt bezpieczny, ponieważ po osiągnięciu określonej temperatury wyłącza się automatycznie. Podczas ładowania świeci się lampka kontrolna. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu.